Materiał siewny będzie wymieniany. Będzie teraz siana pszeniczka, o której wam mówiłem w przed ostatnim filmie.
Nie mówiłeś.
Mówiłem.
W komentarzu miałeś napisać.
Mówiłem. Pszenica S Y Yukon Syngenty. Będzie teraz siana. Także siejemy sobie dwa hektarki na rozplenienie. I będziemy sobie na drugi raz siać tylko pszeniczkę. Nie będziemy się bawić już pszenżyta, żyta, jęczmienie, owsy i takie tam pierdu pierdu. Tylko konkretnie idziemy na pszenicę i konkretnie na zarobek i planujemy też za rok siać co? Kubuś? Co planujemy siać za rok? Że?
Rzepak.
Rzepak, dokładnie. Na drugi rok planujemy siać rzepak. Około dwudziestu hektarów planuję siać rzepaku. Zasiejemy sobie rzepaczek na próbę. Zobaczymy, czy nasz duży jeleń da radę, nie? W rzepaku.
No.
Na pewno da. Dlaczego miałby nie dać? Dobra, jedziemy teraz do domu, nasypiemy pszeniczki, zrobimy próbę kręconą i jedziemy dalej siać. Jest bardzo fajnie, ciepło, jak na koniec października, nie? Także zapierdzielamy do roboty. Szkoda czasu. Z każdego poleciało. Poczekaj, jeszcze nie. Żeby weszło w rządki.
No dobra. I teraz trzeba to wsypać tu. <clears throat> Kubuś. To trzeba wsypać z powrotem do skrzyni. Te ziarenka. No ja będę trzymał, to będziesz wsypywał.
Ja będę trzymał i wsypywał.
No daj, będę trzymał tą ręką. O, Kubuś przejął inicjatywę. On teraz będzie siał, tylko rękawiczki Kubuś załóż, bo ci się pazurki pobrudzą. O. Teraz tak. Teraz wyglądasz jak profesjonalista, a nie przyszłeś w szkolnych butach, w szkolnej spodenkach i w szkolnej koszulce.
Panie, tak się nie robi!
O, super. Rośnie młody rolas. Teraz Kubuś piętnaście razy trzeba zakręcić korbą. piętnaście razy kółeczko się obróciło. Do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, stop! No a teraz Kubuś. O, chyba malutko naleciało, co? Będzie tu sto osiemdziesiąt kilo? Kilo osiemdziesiąt musi być. Tu jest Kubuś reklamóweczka, teraz zobacz. Chodź tutaj. Tu jest reklamóweczka. Do tej reklamóweczki trzeba wsypać te ziareczka i tu zmierzyć na wadze. Kumasz. Ja będę ci trzymał reklamóweczkę. Co urwał? Teraz mało, teraz będzie sto pięćdziesiąt. Dziura. O, Kubuś już nakręcił. Stary, zobaczymy, czy się udało. Ja pierdzielę, nie wierzę. Ty to chłopie masz rękę do interesu. Dobra. Nakręcone, naważone, składamy siewnik i gonimy na pole. Szkoda czasu. Termin już późny, końcówka października, a my jeszcze nie mamy nic posiane. Nie, Kubuś?